Dobiera rodzaj i dawkę leku, skraca czas podania i minimalizuje ryzyko błędu. Automatyczny system dozowania leków, który działa już w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Sosnowcu, to pierwszy tak zaawansowany system w Polsce. Schemat jest prosty. Lekarz skanuje kod z opaski na nadgarstku pacjenta, zaznacza, jakie leki i w jakich dawkach powinien przyjmować, a automat pracujący w aptece pakuje je i układa w kolejności ich zażywania. Taki pakiet trafia do pacjenta. To oszczędność czasu i pracy.
Jeżeli jest wizytacja rano, lekarz zapisze ordynację leków na cały pobyt, bo pewna część leków się powtarza, więc nie będziemy powtarzać tego ani rano, ani wieczorem, ani po południu, tylko idzie raz zapisane do systemu. Pielęgniarka przesyła do apteki, personel apteczny to wprowadza do systemu, wyprodukowują taką liczbę tych leków, idzie do pacjenta, pacjent ma napisane, o której godzinie jaki lek ma, dokładnie na leku jest napisane i tak będzie brał te leki.
Ten mechanizm minimalizuje ryzyko błędu, nie tylko ogranicza koszty, ale przede wszystkim poprawia bezpieczeństwo.
Kilka jest metod i punktów kontroli. Nie ma pomyłek. Tutaj praktycznie pomyłki się nie zdarzają. Przyjmuje się, że pomyłki w szpitalach mogą, pomimo że się tego pilnuje, ale to są rzeczywiście olbrzymie ilości leków, które podajemy w szpitalach. Mogą być od 2 do 5%. W momencie, kiedy w tym szpitalu jest 2 miliony tabletek dystrybuowanych, to można powiedzieć sobie, jaka to jest skala.
Automat bezbłędnie dobiera rodzaj i dawkę leku, tworząc personalizowane saszetki dla każdego pacjenta. W tym systemie żaden lek nie może się zmarnować, a niewykorzystane wracają do puli, pozwalając na oszczędności rzędu 1,5 miliona złotych w skali roku.
Jesteśmy w stanie zapakować w takie saszetki jednostkowe dawki leku, ale przede wszystkim różne formy tego leku. Nie tylko tabletki luzem, ale również tabletki cięte z blistrów, fiolki, strzykawki już z przygotowanymi lekami. Inne formy leku jesteśmy w stanie spakować, oznaczyć kodem kreskowym w sposób bezpieczny i jednoznaczny i następnie bardzo szybko skompletować na zamówienie na konkretnego pacjenta.
Póki co to pierwszy tak zaawansowany technologicznie system w Polsce, ale być może w przyszłości do Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Sosnowcu dołączą kolejne.
Taki system najważniejszy jest w dużych szpitalach, czyli na pewno trzeba starać się w tych naszych największych szpitalach, a tak naprawdę wojewódzkie wszystkie są duże, do tego, żeby taki system wprowadzać. Środki europejskie, które będziemy mieć w najbliższych latach, mam nadzieję, przyczynią się do tego, że to Nie będzie jedyny system w Polsce, nie jedyny system w województwie, tylko że kolejne szpitale będą starały się dorównywać do najlepszego, do Sosnowieckiego Szpitala Wojewódzkiego.
Automatyczny system zarządzania jednostkową dawką leku to część trwającego w szpitalu projektu inwestycyjnego. Modernizacja apteki szpitalnej kosztowała około 10 milionów złotych, a system dystrybucji leków ponad 6 milionów złotych. W szpitalu testowany jest już nowoczesny system kolejkowy, a niedawno uruchomiono system e-rejestracji. Dzięki niemu wizytę w poradni można ustalić przez internet.